Wiosna to czas, który przepełniony jest licznymi wydarzeniami teatralnymi na terenie Rudy Śląskiej. Młodzież prezentowała swoje talenty w różnych konkursach, nie tylko miejskich, ale i szkolnych. Takie zorganizowane zostały m.in. w Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 2 w Rudzie Śląskiej w ramach corocznie odbywającego się tam Święta Teatru.
Teatr może być fajną sprawą, która spowoduje, że szkoła będzie mniej banalna. Stwarza to możliwość do kształtowania swojej osobowości, rozpoznawania swoich możliwości, swoich talentów. Myślę, że niektórych to bardzo dowartościowuje, bo nagle odkrywają w sobie takie rzeczy, których może nawet nie podejrzewali.
Morcinkowa tradycja obchodzenia Święta Teatru to coś, co nie tylko cieszy nauczycieli, ale też napawa dumą uczniów tej szkoły.
Tutaj w tej szkole dzięki temu można się zintegrować z innymi ludźmi, którzy pracują nad tym od zewnątrz, jako ta ekipa organizacyjna i ta, która współpracuje z tobą jako ekipa teatralna bądź jacyś inni współpracownicy.
Aktorskie talenty młodych ludzi mogą rozwijać się w różnych grupach teatralnych działających na terenie miasta. Jedną z nich jest Moklandia.
Wychowanie przez teatr ma bardzo dużo takich walorów wychowawczych. To sama przyjemność widzieć, jak rozkwitają. I gdzieś to tam w nich dojrzewa. Niekoniecznie wszyscy muszą być aktorami, ale na pewno wzrastają w takiej pewności siebie.
Pozalekcyjne zajęcia teatralne nie są jednak jedyną formą kulturalnego zaangażowania młodych ludzi. Każdego roku odbywa się Rudzki Festiwal Kultury Młodzieży Szkolnej, w czasie którego młodzi artyści mogą zaprezentować swoje występy przygotowywane przez cały rok.
Same napisałyśmy scenariusz na podstawie właśnie filmu. No, to nie było takie znowu łatwe. Piosenki było najtrudniejsze do przetłumaczenia, żeby też pasowały do melodii i tak dalej.
Mieliśmy naprawdę tyle prób, tyle przygotowań, martwienia się o kostiumy, o to, czy będziemy umieli to dobrze zaśpiewać, bo tak naprawdę wszyscy jesteśmy amatorami i niewielu było takich, którzy biorą udział w jakichś tego typu konkursach.
Wszystkie zmagania młodych ludzi w przeróżnych przeglądach wymagają od nich ogromnej pracy, która po czasie owocuje, kształtując ich osobowość, dając przy tym wiele radości i satysfakcji.
Super, wszyscy się cieszą.